Akcja powieści Biała Reduta dzieje się w drugiej połowie XXI wieku. Nasz świat, Europa, ale także inne kontynenty zostały najechane przez stwory z innej rzeczywistości, nazywane przez ludzi balrogami. Na szczęście pojawiły się inne stwory z jeszcze innej rzeczywistości, które ludzie nazwali elfami, które pomagają ludziom walczyć z tymi złymi. No i jak żeby inaczej, największymi kozakami w tej walce ze złem są nasi Polacy. W Polsce zostało ustanowione królestwo, królem jest elf. Niemcy zbombardowane, Rosja pod czerwoną mgłą, no a my dajemy radę i razem z kilkoma innymi wolnymi ludami próbujemy powstrzymać najazd zła. To jest punkt startowy. Oczywiście wojna trwa, wojna trwa w wielu przestrzeniach i w wielu planach i w wielu miejscach. Cięcie.